Cześć, w tym filmie test i prezentacja podpór teleskopowych Parkside z Lidla. Długość złożonej podpory wynosi sto trzydzieści siedem centymetrów, natomiast maksymalnie rozsuniętej to dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów. Waga takiej podpory to około trzy kilogramy, natomiast udźwig maksymalnie trzydzieści kilogramów. Podpora składa się z trzech metalowych rurek, które wchodzą jedna w drugą. Zewnętrzna rurka ma trzydzieści dwa centymetry, wewnątrz wysuwa się rurka o średnicy dwadzieścia pięć milimetrów, natomiast najcieńsza, którą możemy wysunąć tylko przy użyciu pompowania rączką, ma dwanaście milimetrów. Na dwóch końcach mamy metalowe stopki, ale na nich mamy gumowe nakładki, które zabezpieczają jakąś powierzchnię przed uszkodzeniem, ale również pełnią funkcję antypoślizgową. W stopkach, jak i w gumowych nakładkach mamy cztery otwory, przez które możemy wkręcić wkręty, na przykład do jakiejś deski drewna, zapobiegając przemieszczaniu się podpory i materiału, dzięki któremu podtrzymujemy coś. Żeby wysunąć pierwszą rurkę, należy poluzować tutaj ten motylek i wcisnąć dwie kulki blokujące, które blokują się w sześciu zewnętrznych pozycjach na rurce zewnętrznej. Natomiast jeżeli wysokość nam nie będzie pasowała do tych otworów, podporę skręcić możemy jedynie tym tutaj oto motylkiem. Po ustawieniu skręcamy to znowu motylkiem. Jeżeli chcemy bardziej wysunąć, możemy to zrobić przez pompowanie tutaj tą rączką. Wtedy wysuwa nam się najcieńsza rurka. Natomiast żeby zluzować podporę, żeby opadła w dół, musimy wcisnąć tutaj w górę tą stalową blaszkę, która podtrzymuje sprężynę. Ogólnie te podpory sprawiają bardzo dobre wrażenie. Nie są naprawdę lekkie, wydają się być wytrzymałe i solidne i muszę powiedzieć, że takie są. Za chwilę w teście porównawczym pokażę Wam, jak wypadają na tle innych podpór, które kupiłem między innymi z Mrówki, firmy Topex i z Kauflandu. Pokażę również, jak prezentuje się tyczka rozporowa do lasera. Rozłożymy sobie teraz podpory do pełnej rozpiętości. Zobaczymy, jak pracuje, jak tańczy podpora Parkside. Tutaj podpora nieco droższa, która kosztuje teraz sto dwadzieścia złotych z Topexu. Jest ona dosyć stabilna. Fajne jest to, że w porównaniu do Parkside'a możemy tutaj regulować również rozstaw tej podpory jedną ręką, ponieważ z dwóch stron stopki są wkręcane na śruby. Możemy po prostu obracać, przekręcać podporą, która albo się rozsuwa, albo maleje. Jak chodzi o tyczkę do lasera, widzimy, jest ona zbudowana z wielu połączeń, no i tutaj nie ma mowy o żadnym stabilności i używaniu tego jako jakiejkolwiek podpory. Zobaczmy, jaką sztywność zachowuje podpora z Kauflandu za czterdzieści pięć złotych, za czterdzieści dziewięć złotych z tego co pamiętam. Widzimy, ona to jest bardzo giętka. Rurka, która wychodzi ze środka, ta najcieńsza, jest bardzo cienka, no i to wszystko tutaj bardzo pracuje, bardzo lata, widzimy.
Taka podpora może służyć nam również do przymocowania lasera i ustawienia go na dowolnie wybranej wysokości. Minusem takiej podpory jest z pewnością wysokość zamocowania rączki. Widzimy, że jest ona tutaj dosyć wysoko. W porównaniu z Topexem jest to nisko, z Kauflandem tak samo. Natomiast Parkside ma tutaj dosyć wysoko rączkę. Jeżeli chcemy podpompować tą ostatnią rurkę, żeby się wysunęła, musimy wyciągnąć rękę dosyć wysoko. Aby trafić w otwory pozycjonujące, na wewnętrznej rurce mamy tutaj taką linię, która powinna przechodzić przez te otwory. Takie podpory z pewnością przydadzą nam się do jakiegoś remontu i tego typu spraw. Myślę, że jest tutaj bardzo dobry stosunek ceny do jakości. Cena, bym powiedział, jest niska, a jakość tutaj jest dosyć dobra. Moim zdaniem to jedyny minus to ta rączka, która jest zabudowana dosyć wysoko. Tak po prostu jest skonstruowana ta podpora. Jak chodzi o maksymalne obciążenie takiej podpory, to trzydzieści kilogramów, trzydzieści kilogramów, a więc jest to ponad worek cementu. Ja bym wolał tego nie sprawdzać i nie obciążać do granic takich podpór, ewentualnie zastosować dwie. Natomiast nie trzeba tej, nie trzeba jej mylić z podporą budowlaną, na której mogą się opierać szalowane i zalewane stropki betonowe. Jest to podpora raczej przydatna do remontów niż do budowy. Natomiast według moich pomiarów podpora złożona ma metr trzydzieści dziewięć. Jeżeli druga rurka rozłożona, to dwa metry trzydzieści dziewięć, a jeżeli rozłożymy ją całkowicie, to mamy dwa dziewięćdziesiąt trzy metra wysokości. Składając podporę na żądaną wysokość, najlepiej bazować na tych sześciu otworach, na te kulki. Wtedy moim zdaniem się to będzie najlepiej trzymać. Osadzenie tych stopek, zamocowanie ich do podpory, powiedziałbym, że tu w Parkside jest bardzo dobre, porównując je szczególnie do podpór z Kauflanda, gdzie widzimy tutaj jest to na kulce, ten plastik już mi tutaj pękł. No i ogólnie nie trzyma się tej kulki to zbyt dobrze. A porównując do Topexa, którą uważam za solidną podporę w tym przedziale cenowym, myślę, że Parkside również ta stopka tutaj zamocowanie wypada bardzo dobrze. Podpory takie przydadzą nam się tam, gdzie brakuje nam drugiej lub nawet trzeciej pary rąk. Zazwyczaj służą do podtrzymywania czegoś, co jest ponad naszymi głowami. Ja podobnej podpory używałem do przykręcania płyt gipsowo-kartonowych na skosach lub suficie podwieszanym. Muszę przyznać, że bez podobnej podpory bardzo ciężko byłoby mi sobie poradzić w pojedynkę. Napiszcie, czy używacie takich podpór, czy kupiliście je. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do następnego filmu. Hej!